Twoje środowisko I T jest skomplikowane, dziesiątki użytkowników i setki różnych technologii, nad którymi trzeba zapanować. Wymagania biznesu ciągle się zmieniają, a kontrola nad zasobami i wyliczanie ich kosztów zaczyna sprawiać coraz większe kłopoty. Tworzenie środowisk i rozwiązań jest czasochłonne i pracochłonne. Niejednokrotnie zdarza się, że wymagają one rekonfiguracji i tworzenia dodatkowych skryptów. I T przestaje nadążać za biznesem. Firma Exence pozwoli Ci to zmienić. Korzystając z najnowszych technologii automatyzacji, wszystko, czego potrzebujesz, otrzymasz w postaci samoobsługowego portalu. Za pomocą paru kliknięć każdy w Twojej firmie będzie mógł wykonać pracochłonne procesy i wrócić do ważniejszych zajęć. W międzyczasie narzędzia automatyzacji wykonają pracę i powiadomią Ciebie, kiedy zadanie zostanie wykonane. Za pomocą samoobsługowego portalu będziesz mógł zarządzać zasobami, które utworzyłeś, wykonywać na nich operacje czy je usunąć. Oprócz zarządzania możesz również sprawdzić, co generuje największe koszty, jak wygląda aktualny budżet projektu czy prognozowane wydatki.